Osoby. Samolot jest dwuosobowy oraz super mi wyszło to śmigło. No i oczywiście link tego użytkownika zbudowałem. Link maniak. Link maniak. No i jeszcze... Co tu mówić? Jeszcze dla link maniaka przyjrzy się tymi budowlą. No i mogę już się z wami pożegnać. Na razie. Jeszcze pokażę. No to żegnam was stekman10. Pa. Tak, tak, w samolot, samolot. Chciałem wpaść do siedzenia, chciałem wpaść tego. Wiecie gdzie? Do miejsca w samolocie. A tutaj spadłem. Jakby nawet na śmigło, to by było już lepiej. Tu chciałem. Dobra, ale no to kończę.